Dzień dobry, witam wszystkich. No na pewno nie jesteśmy zadowoleni, że, że wracamy bez punktów, ale zagraliśmy przyzwoite, niezłe spotkanie. Stworzyliśmy kilka sytuacji stuprocentowych. Niestety nie wykorzystaliśmy tych sytuacji, popełniliśmy błędy w obronie. Przeciwnik strzelił dwie bramki, my jedną. Wygrał spotkanie, gratuluję zwycięstwa i myślę, że te trzy punkty tutaj Broni już daje utrzymanie, a my będziemy robili wszystko, żeby zapewnić sobie utrzymanie w następnych spotkaniach. Dziękuję zespołowi za dobrą grę. Dzisiaj punktów to nie dało, ale jestem święcie przekonany, że jeżeli zagramy z taką samą determinacją, skuteczniej, to zapewnimy sobie utrzymanie w tej trzeciej, w tej trzeciej lidze. Także jeszcze raz gratuluję zespołowi gospodarzy trzech punktów. My na pewno wracamy do domu bez punktów i jesteśmy na pewno z tego powodu niezadowoleni. Dziękuję.
No cóż, w dzisiejszym meczu liczyły się dla nas tylko trzy punkty. Nieważny był styl. I te trzy punkty osiągnęliśmy, z czego tu pragnę gorąco podziękować zawodnikom. W pierwszej połowie, przepraszam, w drugiej połowie mieliśmy trochę szczęścia, tak jak powiedział tutaj trener, przeciwnik mógł zdobyć bramkę kontaktową, jednak dzisiaj to szczęście było więcej przy nas. No i szczęśliwie ten wynik dowieźliśmy do końca spotkania. Po ostatnio przegranym meczu musiałem dokonać kilku zmian w zespole, żeby w jakiś sposób wywołać <clears throat> poruszenie. No i cieszę się, że, że, że to dało efekty w postaci wygranego meczu. No jak zwykle popełniamy za dużo prostych błędów, za mało jest doświadczenia i cwaniactwa boiskowego. Dzisiejszy mecz był naprawdę emocjonujący, duża, duża waga, ciśnienie spore przed tym meczem, no i chwała, że, że zakończył się naszym zwycięstwem.